To by było na tyle przygód z nowoczesnym samochodem. Mamy zrobiony wydech, zrobione całe podwozie woskiem na grubo, że tak powiem, bo poszło no ponad 15 litrów poszło. Teraz właśnie podliczałem puszki. Jest ta warstwa taka grubsza. Wiadomo, że to nie jest zabezpieczenie przeciw kamieniom, ale na piach, na jakieś tam drobne rzeczy spokojnie to da radę. No, opuszczamy. To już podosychało na tyle, że w miarę można tym nawet jeździć. Opuszczamy. Samochód wyjeżdża i bierzemy się za kolejny, bo, że tak powiem, bogactwo urodzaju i trochę tych zajęć tutaj mamy. Co nam zostało, to nam zostało założyć te osłony tutaj pod progami, ale jako że jesteśmy podwieszeni za zawieszenie, no to zrobimy to dopiero jak samochód stanie na ziemi. One są wciskane na te szpilki wszystkie tutaj. Tutaj są po 3 śrubki przy progach, także spokojnie z ziemi to można zrobić. Już nie będziemy go później podnosić, bo trzeba by to zrobić za progi. No ewentualnie dorobić takie podstawki w te miejsca, tak jak dorabiałem do tamtej rawki, ale tutaj nie zrobiliśmy tego, bo po prostu brakło trochę czasu. Przygotujemy sobie te podkładki, te wstawki i tak samo tutaj. I jak będziemy je mieli gotowe, to po prostu to się wklei tam kiedyś przy jakimś przeglądzie, żeby to miało ręce i nogi, żeby nie dźwigać tego auta jednak za progi, bo o ile z tyłu tutaj jest w porządku to miejsce, tutaj, które zrobiłem masą, o tyle z przodu nie ma czegoś takiego. Z przodu jest tylko takie przetłoczenie tutaj w progu, więc no trochę bez sensu to się będzie rozwarstwiać. Nawet ta masa pod takim naciskiem zejdzie, więc no trzeba to będzie zrobić. Także przygotujemy sobie i wkleimy, a tymczasem opuszczamy, samochód wyjeżdża. No 4 dni pracy nam wyszło, 15 litrów wosku, tam z jakimś kawałkiem, tam jeszcze pół puszki jest w pistolecie. Bez rozbierania jakiegoś zgrubnego, zbiornik był jedynie ściągnięty, wydech, no wydech też mamy przelakierowany, zobaczymy, ile te lakiery wytrzymają. I na tym się to kończy. Tak auto wygląda teraz od spodu. Może spokojnie wyjeżdżać na drogi.